Bruksizm, czyli zgrzytanie zębami, jest to konflikt związany z tym, że nie można otworzyć ust. Jest to taka zmowa milczenia, podszyta lękiem, stresem, frustracją, gdzie osoba jednocześnie radzi sobie z negatywnymi emocjami, ale ma również potrzebę bycia wysłuchaną i wypowiedzenia się w danej sytuacji. Kogo to dotyczy? Bardzo często osób, które nie mogą mówić o tym, co słychać u nich w domu. Tam, gdzie jest przemoc, tam, gdzie jest narcystyczne zawładnięcie. I tutaj mam na myśli nie tylko relację domową, ale może być to relacja zawodowa i każda inna, w której jedno dzieje się w środku, jest jedna dynamika w środku tej relacji, a na zewnątrz nie mogą się wydostać żadne informacje. I nawet jeżeli one się wydostają, to świat zewnętrzny nie rozumie najczęściej tej dynamiki i bagatelizuje usłyszaną historię albo jej elementy, mówiąc: oj, przesadzasz, albo poradzisz sobie, albo przecież jesteście tak świetną parą. I być może to jest takie postrzeganie przez pryzmat kogoś innego, ale ono sprawia, że nie mamy komu powiedzieć i zęby zaczynają pracować, zgrzytać, szczęka zaczyna się zaciskać, dlatego że podświadomość chciałaby opowiedzieć całą tą historię, a ciało nie może. To nie może znaleźć kogoś, kto będzie ją słuchał. Zapraszam Cię na swoją grupę Ogarnij się i zacznij żyć. Tam również będziemy omawiać sposoby, w jaki można przepracować emocje związane między innymi z takimi historiami jak ta.